Cześć w kolejnym vlogu. Dziś pojawiłem się w mieście uzdrowiskowym, dlatego się będę uzdrawiał. Nie odmówię sobie małego spaceru. No a przy okazji <laughs> muszę Wam powiedzieć, że ta moja naprawa samochodu z ostatniego vloga, polegająca na wypięciu i wpięciu listwy zapłonowej, nie pomogła na dłuższą metę. No i zakupiłem ostatecznie 4 nowe świece, zaraz będę je wymieniał, ale zauważyłem, że problem z tymi obrotami, nawet nie obrotami, co takim rwaniem silnika, to pojawia się przy niskich temperaturach. No i tak mam nadzieję, że to będą te świece. Nie chcę, szczerze mówiąc, wkładać zbyt wielkiej kasy teraz, bo czeka mnie naprawa drugiego Opelka, no ale to o tym Wam powiem już za chwilę. Tak czy inaczej, wymieniam te świece, trzymajcie kciuki, ja też trzymam kciuki, żeby to było to, żeby już nie było problemu. A w międzyczasie naładowałem akumulator z drugiego Opelka, który całą zimę stał nieruszany i nie wiem, czy nie zniszczyłem tego akumulatora przez to właśnie, że go nie schowałem na zimę. No ale będziemy robić zaraz pomiary multimetrem, zobaczymy, czy to w ogóle jeszcze żyje. No i stoi tu ten mój stary akumulator. On był rozładowany całościowo. Znaczy, no nie tyle, że do zera, no tam poniżej 10 V miał. Naładowałem go, ładowałem go całą noc. Minęła teraz jakaś godzina, odkąd jest odłączony. No i zobaczymy, czy spadło mu napięcie, czy nie. 12,4. Na razie jest ok. Jak go odłączałem, było 13, ale 12,4 to jest dobra wartość. No żeby tylko to nie spadało dalej, to będzie działał. Zmierzyłem napięcie na tym nowym akumulatorze, w nowym Opelku. Mimo że dopiero było ładowane, bo dopiero jechał, to też jest 12,5. A teraz wykręcam tę listwę zapłonową. Jeszcze raz mam nadzieję, że tym razem mi łatwo wyjdzie, bo wcześniej była tak zassana. Ale kurczę, w ogóle teraz zauważyłem jedną rzecz, której nie zauważyłem wcześniej i to może listwa jest problemem, tylko wykręcę te śrubki, jeszcze są gorące. Ta listwa zapłonowa ma tutaj takie złotawe jakby te elementy metalowe i tutaj pewnie tego nie widzicie na kamerze, bo ta kamera z tak bliska nie łapie ostrości, ale tu jest całe zaśniedziałe. Tutaj na krawędzi też delikatnie te dwa są jak nowe. Wcześniej wyciągałem tę listwę, no to tam od środka nie widać, żeby cokolwiek było nie tak. Minął jakiś tydzień od ostatniego ujęcia. Postawiłem samochód pod drzewem. Jadę go umyć teraz, ale zobaczymy, czy akumulator działa. No bo stał kolejny tydzień, tutaj zamek się otworzył. Ale teraz będzie test, a dlatego, bo mam odnośnie tego auta pewne plany. Nie będę się go pozbywał. Postawię go na cegłach i go po prostu zrobię, żeby działał i żeby jeździł.
Uwaga, wielka chwila. No, odpalił. Najważniejsze. No to na myjnie. No i w miarę ogarnięty. Na tyle, na ile tutaj można było coś zrobić, to jest całkiem nieźle. I Opelka na pewno zobaczycie w następnych filmach, jak będę stawiał właśnie na cegłach i zajmował się tu tymi kołami. To, co słyszeliście na poprzedniej przebitce, to były hamulce po prostu, bo jak trochę pohamowałem, to już nie stukało. No ale tak czy inaczej z łożyskami tu jest problem. Co się uda zrobić samemu, to się uda, a co się nie da, to odda się najwyżej do mechanika.